Dzień dobry Państwu. Witam Państwa w kolejnym odcinku audycji Wieści z Fyrtla. Dziś zajmiemy się dwoma osiedlami: Antoninek, Zieliniec, Kobylepole oraz osiedle Warszawskie, Pomet, Maltańskie. Na początek osiedle Antoninek, Zieliniec, Kobylepole. Rada Osiedla opiniowała negatywnie rozwiązanie komunikacyjne zaproponowane przez dewelopera, który buduje trzy budynki vis-a-vis oddziału zakaźnego. Wjazd od strony ulicy Żelaznej i wyjazd od strony Starej Folwarcznej. Z uwagi na świeżo nowo powstały plac zabaw przy ulicy Żelaznej oraz zwiększenie ruchu samochodowego, opinia Rady po prostu nie mogła być inna. Co do drugiej części wyjazdowej związanej z ulicą Folwarczną, Rada Osiedla zaproponowała wybudowanie łącznika ronda Nowej Folwarcznej, co umożliwiłoby wyjazd również mieszkańcom osiedla Przemysława i osiedla Folwarczna. Ulica Żelazna. Zarząd Komunalnych Zasobów Lokalowych cofa wypowiedzenia umów dzierżawy ogródków przydomowych mieszkańcom ulicy Żelaznej. Nie zmienia to jednak sytuacji tychże ogródków do momentu wywołania miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. W dalszym ciągu trwa zbiórka podpisów pod planem zagospodarowania przestrzennego. Nowe propozycje komunikacyjne dla osiedla. Zarząd Transportu Miejskiego rozważa wprowadzenie nowej linii autobusowej łączącej pętlę tramwajową na Miłostowie z pętlą autobusowo-tramwajową na Franowie. Linię tą obsługiwałyby małe busiki, które miałyby możliwość wjazdu w uliczki Antoninka i Kobylepola. Ulica Szpaków. Na wniosek Miejskiego Inżyniera Ruchu trwają ustalenia nowego układu komunikacyjnego między Radą Osiedla a Dyrekcją Szkoły Podstawowej nr 55. Decyzja zapadnie na sesji Rady Osiedla.
Osiedle Warszawskie, Pomet Maltańskie. W dniu 15 marca zostanie uruchomiony parking typu Park and Ride. Dotychczas trwały prace remontowe i prace związane z infrastrukturą informatyczną, jak również przeszkolono personel, który będzie obsługiwał ten typ parkingu. Rada Osiedla Warszawskie Pomet Maltańskie dziękuję mieszkańcom, którzy wzięli udział w akcji sprzątania swojego fyrtelka. Dziękuję również partnerom, którzy przygotowali poczęstunek na tą akcję. Zebrano łącznie 16 worków śmieci. Rada Osiedla dziękuję partnerom, którzy przygotowali poczęstunek na tą akcję i zapowiada kolejne sprzątanie. Pozostajemy w dalszym ciągu na osiedlu Warszawskie Pomet Maltańskie. Mieszkańcy osiedla zwrócili się do dyrekcji laboratorium Top Lab o przywrócenie działalności placówki na ulicy Kostrzyńskiej. Dyrekcja placówki Top Lab informuje, iż laboratorium przy ulicy Kostrzyńskiej zostało zamknięte czasowo ze względu na panującą pandemię koronawirusa. Zarząd Osiedla Warszawskie Pomet Maltańskie wystosował pismo do prezydenta miasta Poznania, w którym wyraża zaniepokojenie planami budowy przy ulicy Nieszawskiej, ulicy Mogileńskiej i ulicy Zaniemyskiej. Przypomina się, iż wiele lat temu Rada Osiedla uchwaliła miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego, które do tej pory nie zostały uchwalone przez Radę Miasta. Zezwalanie na budowę na podstawie warunków zabudowy powoduje chaos urbanistyczny na osiedlu, w dalszej konsekwencji brak miejsc parkingowych oraz może spowodować brak miejsc w nowo powstałej Szkole Podstawowej nr 46. W dniu 20 marca od godziny 9 do godziny 12 mieszkańcy ulicy Żelaznej organizują akcję pod kryptonimem Mój Fyrtelek, moja trawka. Akcja dotyczy sprzątania okolicznych ogrodów działkowych. Zbiórka przy oddziale zakaźnym. Po zakończonej akcji poczęstunek. Zapraszamy również radnych miejskich z danego rejonu okręgu wyborczego. Przenosimy się do Antoninka. Na parkingu przy Browarnej Przystani w każdą sobotę i niedzielę do końca marca w godzinach od 12 do 20 odbywa się jarmark wielkanocny.
Wystawcy, rzemieślnicy z naszego rejonu prezentują swoje wyroby i zapraszają wszystkich bardzo serdecznie. To na dzisiaj tyle. Zapraszam Państwa na naszą stronę internetową cybina.tv, Instagram, Facebook oraz LinkedIn. Piszcie do nas, kontaktujcie się przez stronę internetową. Do zobaczenia.